Witamy wam w programie MasterChef. Dzisiaj robimy rosół. MasterChef 2030, rosół z czasów, kiedy już nic nie rośnie na ogródku, kiedy nie ma warzyw, jarzyn, owoców, przypraw ani mięsa. Dlatego wykorzystujemy tłuste włosy i tłuste włosy można najlepiej zrobić tak, żeby owijając je na noc zawsze jakimś workiem, żeby robiły się coraz bardziej tłuste, nie? Później, żeby ten rosół coś zabarwić, miał fajną farbę, to używamy tego paska skórzanego. Zakładamy wszystko, wsadzamy pięknie do tego, do rosołu, nie? Tak to wygląda. Później, żeby miał smaku trochę, to zbieramy łzy od ludzi, którzy mają depresję. A teraz mamy w tych czasach depresji 90%, także płaczących ludzi jest pełno, także było trochę słony. Dodajemy trochę łzy. Dobrze. No i teraz są dwie wersje. Albo z grysikiem, albo z makaronem wysokobiałkowym. Grysik, żeby uzyskać, no to my wszyscy mamy łupież, nie? Można też wykorzystać ludzi, którzy mają łuszczycę, to wszystko zdrapać i wtedy mamy piękny grysik. No i to wszystko wsypujemy do garka, nie? No i oczywiście, jak zrobić wysokobiałkowy? Wysokobiałkowy to wystarczy, trzeba zwalić gruchę, ale gruchę, tak jak nauczycielka mojego syna to uczy, czyli Haliny Piździelskiej, bo to jest ciężka metoda, ale wtedy ten makaron wychodzi boski. Oczywiście, żeby to zrobić, żeby to się ścięło, te białko, to trzeba tą zupę najpierw zagotować, nie? Bo inaczej to się robi taka miś-maś. No widzisz, człowieku, jeżeli nie chcesz mieć takiego rosołu 2030, to wspieraj protesty rolników. Idź na protest, bo nas świat totalnie wyjebie na antenę. Jeżeli tego jeszcze dalej nie rozumiesz, no to kurwa, już ci nikt nie pomoże. Do widzenia.